Przyjechał The One Ring, druga edycja z Kickstartera, unboxing. Zapraszam. Nie, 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 czekaj, czekaj, wróć. Dwa disclaimery. Po pierwsze, to będzie unboxing, ale bez boxa, bo samo wyciąganie czegoś z kartonowego pudła jest dla mnie tak samo fascynujące jak życie płciowe błotniarki stawowej. A po drugie, to będzie naprawdę tylko unboxing, czyli zerkniemy, co jest w środku, jak to wygląda, bo taki głębszy rzut oka na to, co jest w drugiej edycji The One Ring, to ja już robiłem na podstawie PDF-ów. Tutaj, nawet dwa filmy w sumie, o podręczniku podstawowym i o wszystkich dodatkach oddzielnie. No i to wszystko. Intro. Miało nie być o pudłach, ale jednak trochę będzie. No w końcu to unboxing, więc chcę Wam powiedzieć mniej więcej wszystko, nawet jeżeli bardzo krótko. Pierwsza rzecz. Pudła, w które pakowana jest przesyłka, są naprawdę solidne, bo jest to podwójnie gruby karton. Jakkolwiek by to nie brzmiało, wiecie, jaka jest różnica? Ano mniej więcej taka. Pojedynczy karton, podwójny karton. I może to nic, ale przy tych kilkuset czy paru tysiącach chyba nawet kopii, no to na pewno trochę to kosztowało więcej, w sensie przesyłka. I druga rzecz, którą zauważyłem. Przesyłki do Stanów Zjednoczonych, czy w Stanach Zjednoczonych były zabezpieczone takimi styropianowymi chrupkami. Przesyłki nasze europejskie, przynajmniej ta, która do mnie dotarła, była zabezpieczona w środku taką kartonową siekanką, czyli tym samym szarym kartonem pociętym na takie paseczki, który to karton zostawia masę pyłu, takich fafrocli, które przyklejają się do wszystkiego, a już na pewno do tych foliowych obwolut, które są naelektryzowane, a w które są pakowane wszystkie te podręczniki i dodatki, więc szczerze mówiąc, to ja już bym chyba wolał te chrupki. Próg wsparcia, w ramach którego dostałem swoją przesyłkę, nazywał się... No i co w nim było? Kostki, jedna mapa wydrukowana na materiale, druga mapa wydrukowana na materiale. To się na razie wszystko błyszczy, bo jest jeszcze nie wyjęte z folii. Zaraz to naprawimy. Lore Master Screen and Rivendell Compendium. Duży box set, starter set oraz podręcznik główny w wersji kolekcjonerskiej.
I pierwsza uwaga. Niektóre z tych rzeczy przyjechały z uszkodzoną folią. Mam nadzieję, że tylko folią. No natomiast jak otworzyłem i zobaczyłem, że na przykład starter set ma na dzień dobry, o teraz tu będzie widać, ma na dzień dobry tutaj babola na folii, ta folia jest zerwana. Na szczęście nie widać, żeby było uszkodzone pudełko. No ale gdyby było, to trochę by mi było, trochę czułbym się zniesmaczony, że czekałem tyle na to i mimo zapakowania i w ogóle wszystkiego to przyjechało uszkodzone. No mam nadzieję, że nie. Więc teraz wszystko to Wam powyciągam z folii, zmienię rzut kamery i zerkniemy, co się znajduje w zestawie. No to zaczynamy od najmniejszego do największego, jeżeli mogę tak powiedzieć. Zestaw kości. W drugiej edycji otrzymujemy dwie kostki K12 i 6 kostek K6. W pierwszej edycji dedykowane kostki składały się w zestawie z jednej kostki K12 i 6 kostek K6. Szczerze mówiąc, to te mi się trochę bardziej podobają niż tam, ale okej. Dlaczego mamy tutaj dwie kostki K12? Dlatego, że mechanika drugiej edycji przewiduje rzut z ułatwieniem i z utrudnieniem, analogiczny jak w dedekach i w innych grach. Dlatego mamy dwie kostki K12. Natomiast te kostki zostały źle zrobione. Kostki do gry The One Ring to nie są zwykłe K12. Można używać zwykłych K12, ale te akurat zwykłe nie są. Mianowicie na polach normalnie oznaczonych numerami 11 i 12 mają odpowiednio oko Saurona oraz runę Gandalfa. W tych kostkach oko Saurona jest zamiast jedynki, a runa Gandalfa zamiast dwunastki, jeżeli dobrze pamiętam. Więc gdzieś tutaj powinniśmy mieć jedenastkę. Jest. Nie wiem, czy uda mi się to pokazać. No nie uda mi się, musicie mi uwierzyć. Tutaj od środka... O, może tak. Tutaj od środka jest jedenastka. Czyli po prostu te kości mają złe oznaczenia na złych polach. Oczywiście Freeliganie od razu to zauważyli. Znaczy od razu potem, jak już kości były zrobione, spakowane i zaczęły jechać do klientów. Ale zauważyli to i ja na przykład dostałem od nich taką ofertę, że mogę wybrać sobie albo 100 koron rabatu przy następnym zakupie na ich stronie czegoś, albo dostarczą mi prawidłowe kości przy następnym zakupie. A ponieważ w ramach zbiórki tej kickstarterowej ufundował się także zbiór przygód, który będzie wydrukowany, wydany i wysłany trochę później, no to ja wybrałem, żeby mi przysłali prawidłowe kości, dołożą do tamtego zamówienia i dostanę prawidłowe kości.
Więc mamy zestaw kostek, mapy. I już wiem, że ja ich tutaj Wam nie pokażę, bo one są naprawdę duże. Zrobię jakieś przebitki pokazujące, jak one są naprawdę wielkie. Natomiast co my tu mamy? Mamy Shire, wszystkie ćwiartki Shire'u oraz mamy, jeżeli dobrze pamiętam, Eriador. Gdyż domyślnym settingiem drugiej edycji The One Ring jest właśnie Eriador. Eriador, czyli teren począwszy od na północy Królestwa Angmaru, upadłego Królestwa Angmaru, przez miejsca znane z książek takie jak Bree, Shire właśnie, Wichrowy Czub, Rivendell, aż po część, która tutaj się kończy na Isengardzie, czyli wrota Rohanu. Tutaj są wrota Rohanu, a tutaj dalej jest Rohan. To jest mapa Eriadoru. A coś Wam o tych mapach w sumie powiem. Na przykład w porównaniu z mapami, które były dodawane do niektórych dodatków do Warhammera, to ta mapa jest o wiele lepszej jakości. Pech chce, że ja pracowałem bardzo długo na różnych drukarniach, drukarniach wielkoformatowych, czyli drukujących właśnie takie rzeczy. Plakaty, banery i tego typu staw. I jak dostałem w swoje ręce tamte mapy do Warhammera, takie beżowe, drukowane na czymś, one były bardzo słabej jakości. Nie chcę wchodzić tutaj w szczegóły. Tak, to po prostu była taka bieda mapa. Te mapy są naprawdę fajne. Materiał jest grubszy, on nie jest w żaden sposób rozciągliwy, one są obszyte na krawędziach, czyli nie będą się siepały. To nie jest jeszcze najwyższa jakość mapy, jaką można osiągnąć. To nie jest kanwas, to nie jest druk na płótnie malarskim, to nie wygląda jak stara mapa na papirusie, ale jak na mapę materiałową, to zarówno grubość materiału, faktura, jak i jakość druku są naprawdę ok, naprawdę w porządku. Następna rzecz, zasłona mistrza gry, ekran mistrza gry. O grafikach, tych kolorowych grafikach, które są w podręczniku i dodatkach już się wypowiadałem w tym filmie, który nagrywałem na podstawie PDF-ów, moje pierwsze wrażenie na podstawie PDF-ów, więc teraz tylko przypomnę, jeżeli ktoś nie widział, że te grafiki mi się po prostu nie podobają. Jak i dlaczego, odsyłam do tamtego filmu. Grafika na zasłonie mistrza gry Prezentuje jakąś bliżej nieokreśloną scenę, oczywiście kojarzącą się ze Śródziemiem. Mamy orków, mamy jakiegoś jeźdźca na białym koniu. Ja bym upatrywał w nim, nie wiem, kogoś takiego jak Glorfindel. Mamy oczywiście niziołka, mamy kogoś, kto żywo przypomina nam strażnika. Natomiast takiej sceny nie było w książce, więc po prostu jest sobie jakiś obrazek. Co mamy wewnątrz? Jak przy każdej zasłonie mistrza gry. Mamy najpotrzebniejsze tabele, tabela podróży, Sources of Injury, Council Structure, Special Success Table, Advantages, Disadvantages. No, generalnie te najpotrzebniejsze rzeczy, które mistrzowi gry się przydają w trakcie prowadzenia. Razem z zasłoną mistrza gry, to jest przykładka, razem z zasłoną mistrza gry dostajemy także dodatek Rivendell. Jak sama nazwa mówi, jest to dodatek, który opisuje nam rzeczone miejsce, ale oprócz tego dostajemy także statystyki BN-ów tu występujących, w tym na przykład jeszcze jednego możliwego patrona. W podręczniku podstawowym mamy 6 patronów. Kim są patroni, no to powiem, jak będę opowiadał o podręczniku, jak będę robił recenzję podręcznika. Teraz tylko tak nadmienię, że tutaj na przykład dostajemy dodatkowego patrona, czyli Elronda oczywiście, a także w dodatku Rivendell dostajemy jeszcze jedną grywalną kulturę i są to bodajże High Elves of Rivendell. Tak, dokładnie tak. W podręczniku podstawowym mamy 6 grywalnych kultur. Ten malutki suplement daje nam jeszcze jedną, więc spoko, jeżeli ktoś chce grać Noldorem. Starter set. Duży box, ciężki box, zawierający sporo rzeczy, więc otwórzmy go i sprawdźmy po kolei, co tam się znajduje. Katalog Free League i mamy jeszcze jeden zestaw kostek, super, i również są z błędem, bo już widzimy jedenastkę, czyli tutaj powinno być oko Saurona. Karty ekwipunku. Zaraz je otworzę i je przejrzymy. Karty prezentują nam chyba, tak, karty prezentują nam tylko uzbrojenie, zarówno zaczepne, jak i obronne, czyli mówiąc wprost, zarówno broń, jak i pancerze, tarcze i hełmy. I dlaczego tylko tyle? Ponieważ w grze The One Ring wszystkie przedmioty, które są typowe dla poszukiwacza przygód, czyli zestaw obozowy, hubka, krzesiwo, nie wiem, śpiwór, pochodnie, manierka i tak dalej, to bohater domyślnie ma. Tego nawet nie wpisuje się na kartę postaci. Na kartę w postaci wpisuje się dwie rzeczy. Wpisuje się War Gear, czyli właśnie to, do czego dostajemy karty.
Oraz wpisuje się useful items, czyli przydatne przedmioty, takie wyjątkowe przedmioty, które mają realny wpływ na nasze umiejętności. Na przykład mapy pozwalają nam dodać jedną kostkę podczas podróżowania. Jakiś balsam na obrażenia pozwala nam dodać jedną kostkę podczas leczenia i tak dalej, i tak dalej. Tylko Useful Items i Wargear wpisuje się na kartę postaci i fajnie, że jest Wargear. Trochę żałuję, że nie mamy drugiej talii właśnie z Useful Items, ale to jest w sumie ciekawa rzecz do zrobienia w ramach handoutu na przykład. Więc mamy karty. Mi one się podobają, ja lubię takie gadżety po prostu. Więc to, że je dostajemy w zestawie startowym, ja uważam za plus. Teraz mamy znaczniki, tak na dobrą sprawę. Znaczniki, które przydają nam się w dwóch sytuacjach. Podczas podróżowania i podczas walki. Podczas podróżowania wybieramy sobie bowiem... Dobrze, może nie będę teraz wchodził w szczegóły. W każdym bądź razie, jak podróżujemy, to dzielimy naszą drużynę na... Przydzielamy naszej drużynie różne funkcje. Ktoś jest przewodnikiem, ktoś jest myśliwym, ktoś jest zwiadowcą, ktoś stoi na warcie, wykonuje odpowiednie rzuty i tak dalej, i tak dalej. Ta karta pozwala nam przed każdym bohaterem położyć, ten jest lookoutem, ten jest guide'em, ten jest scoutem i tak dalej, i tak dalej. Stances natomiast to są postawy w walce i tych postaw mamy również 4 i od nich zależą pewne elementy walki, na przykład inicjatywa oraz to, jakie mamy premie do ataku czy obrony. W wielkim skrócie chodzi o to, jeżeli przyjmujemy postawę defensywną, to trudniej jest nas trafić, ale my też mamy trudniej trafić przeciwnika. Jeżeli przyjmujemy postawę ofensywną, atakującą, to my mamy łatwiej zaatakować wroga, ale wróg ma też łatwiej zaatakować nas. I tak samo jeżeli przyjmujemy postawę ofensywną, atakujemy, to mamy wyższą inicjatywę, jeżeli przyjmujemy postawę defensywną, mamy niższą i tak dalej, i tak dalej. Tych kart, tych znaczników mamy 6, więc no, myślę, że wystarczy dla większości drużyn. Wydaje mi się, że rzadko się zdarza, żeby drużyny były większe niż 6 graczy i mistrz gry. W starter secie dostajemy też tą samą mapę Eriadoru, tylko wydrukowaną tym razem na kartonie. Otrzymujemy karty postaci.
Tych pregenerowanych postaci jest kilka i one są związane stricte z przygodami, które są zawarte w tym starter secie. Właśnie, ten starter set skupia się wokół Shire'u i wszystkie przygody związane są z Shire'em i z Hobbitami. Dlatego też prawie wszystkie pregenerowane postacie to są postacie Hobbitów. Drogo Baggins, Esmeralda Tuk, Lobelia Bracegirdle, Paladin Tuk II, Primula Brandybuck, Rory McBrandybuck, Balin Son of Fundin, jedyny nie nizioł, nie hobbit, oraz Bilbo Baggins. Następny jest dodatek z przygodami. Nie będę oczywiście spoilerował. Tych przygód jest, zdaje się, 5 tutaj. Sprawdźmy, czy jest jakiś spis treści. Tak, ten dodatek zawiera 5 przygód. No, więc mamy 5 przygód do rozegrania w Shire. Skrót zasad. 24 strony zawierające skrót zasad gry. I The Shire, czyli suplement już troszkę grubszy, opisujący nam właśnie Shire. Z BN-ami, poszczególnymi ćwiartkami, opisem miejsc, które się tam znajdują, zahaczkami fabularnymi i tak dalej, i tak dalej. Co ciekawe, wnętrze pudełka jest też zadrukowane. Na spodniej części, we wnętrzu spodniej części pudełka mamy powtórzoną mapę Shire'u, a na wewnętrznej stronie wieczka mamy powtórzone dosłownie takie najbardziej podstawowe zasady gry, czyli rezultat rzutu kośćmi, co oznacza runa Gandalfa, co oznacza oko Saurona i tak dalej, i tak dalej. Takie zupełne podstawy. Natomiast jeżeli ktoś kupiłby starter set, a nie miałby na przykład zasłony mistrza gry, to ustawiając przed sobą dwa pudełka w ten sposób, otrzymuje taką zasłonę mistrza gry z mapą Shire'u, no wszak tutaj się właśnie dzieją wydarzenia, no i podstawowymi zasadami. No i sam podręcznik. Powiem Wam, że tego na pewno nie odda nagranie, postaram się jakoś to może przybliżyć. No on prezentuje się po prostu pięknie. On nie jest tak ciężki, jak mi się wydawało, że będzie. To w sumie dobrze, bo dzięki temu łatwiej używać go na stole, chociaż kto będzie edycję kolekcjonerską używał na stole. No ale w każdym bądź razie, teoretycznie podręczniki są po to, żeby w nie grać, no więc okej.
Nie jest to też jakiś taki filigranowy podręcznik, ale jak na 250 stron prawie, to wydawało mi się, że on będzie cięższy. Jest taki w sam raz. Dokładną recenzję zrobię w oddzielnym nagraniu, więc tutaj nie będę wchodził w szczegóły. Jedną rzecz tylko, jaką zauważyłem, wydawało mi się, znaczy takie wrażenie miałem, może nie oczekiwanie, ale właśnie wrażenie, że w środku papier będzie kredowy albo chociaż półmatowy. Natomiast to jest papier zwykły, tylko że te strony są no dość grube. Może nie, na pewno nie tak grube jak w Tajemnicach Pętli, ale i tak są grube. I one pasują do layoutu i do szaty graficznej, dlatego że przywodzą na myśl właśnie taką może trochę ręcznie pisaną księgę, pamiętnik na czerpanym papierze, coś takiego. Nie zawiodłem się tym podręcznikiem na razie. Naprawdę wydany jest niezwykle porządnie. Przyjrzę mu się jeszcze dokładniej i wszystko Wam opowiem w recenzji. Tak prezentuje się druga edycja gry The One Ring. Zestaw, który ufundowany został w ramach kickstarterowej zbiórki. Próg wsparcia, tak jak już mówiłem, nazywał się My Precious i kosztował 1200 szwedzkich koron, czyli około 600 zł. W tej kwocie otrzymałem zestaw kości, dwie duże mapy wydrukowane na materiale, zasłonę mistrza gry wraz z dodatkiem Rivendell, starter set, który zawiera mapę, kostki, karty przedmiotów, znaczniki postaci, skrócone zasady gry, opis Shire'u, 5 przygód oraz gotowe postacie. No i jako wisienka na torcie podręcznik w wersji kolekcjonerskiej. Za tę kwotę uważam, że to był bardzo dobry zakup, bo mamy tutaj naprawdę dużą ilość zarówno cieszących moją nerdowską duszę gadżetów czy pomocy, ale też i solidnych materiałów, które są teraz najlepszymi wrotami do świata mistrza Tolkiena w wersji RPG. Od teraz śledzę z wielką uwagą, a przede wszystkim czekam na więcej informacji od wydawnictwa Black Monk, które stoi za zapowiedzianą polską edycją gry. Jestem wielkim fanem tego, w jaki sposób podeszli do Zewu Cthulhu i w sumie to cieszy mnie fakt, że to właśnie oni zajęli się wydaniem Jedynego Pierścienia. Jest bowiem realna szansa, że po dziesiątkach lat otrzymamy doskonałą grę w Śródziemiu i to w mowie rodzimej. Tymczasem, czekając na wieści, zabieram się za czytanie podręcznika, którego recenzję postaram się zamieścić tak szybko, jak tylko mi się uda. Pozdrawiam i do zobaczenia na kanale.